Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś kilka słów o naszym najważniejszym organie w ciele, czyli o naszym mózgu. Nasz mózg jest stosunkowo małym narządem, ponieważ zajmuje jakieś 2% naszego ciała. Jednakże zużywa 20 do 25% całej energii. U dzieci 5-6-letnich mówi się, że zużywasz do 60% energii. Właśnie ten organ naszego ciała. Dlatego warto o niego dbać, ponieważ on bardzo często płata nam figle. On chce trochę zaoszczędzić tej energii. W jaki sposób? Wpadając w schematy, czyli łącząc się w połączenia neuronowe, które nie wymagają od nas wysiłku. Dlatego pewne rzeczy robimy automatycznie, nie zastanawiamy się nad nimi. Jak idziemy myć się, to nie zastanawiamy się, którą ręką trzymamy grzebień, czy jaką część ciała na początek myjemy. To wszystko idzie z automatu, żeby zaoszczędzić energię mózgu. Podobnie jest ze schematami myślowymi, z naszymi nawykowym myśleniem, w które my wpadamy i nawet nie zastanawiamy się, że może być inaczej. Badacze mózgu, Amerykanie, wymyślili coś takiego jak gimnastyka mózgu, inaczej nazwana neurobik. Wymyślili to dwaj badacze, Katz i Rubin nazywali się, i oni przeprowadzili liczne badania, na podstawie których stwierdzili, że jeśli ciągle robimy to samo, czyli wprowadzamy ten automat nasz schematyczny myślenia bądź wyłączania tego myślenia, to nasza pamięć słabnie, nasza koncentracja też się zmniejsza. I oni stwierdzili, że ten mózg warto pobudzać. W jaki sposób można pobudzać mózg? Oczywiście można rozwiązując krzyżówki, grając w szachy, robiąc jakieś działania matematyczne, które pomagają nam, żeby ten mózg pobudzić. Ale w neurobiku chodzi jeszcze o coś innego, żeby robić nawet nam znane jakieś rzeczy w nietypowy sposób.
Żeby robić coś nowego, czego do tej pory nigdy nie robiliśmy, ponieważ nasz mózg wtedy jest zdziwiony i musi pracować z większą intensywnością. Czyli na przykład wystarczy czasami poprzestawiać sobie rzeczy na biurku, albo wprowadzić jakąś zmianę w umeblowaniu, albo na przykład wprowadzić zmianę w swoim makijażu, w swoim wyglądzie i my się musimy do tego też przyzwyczaić na nowo. Możemy to też zrobić poprzez chodzenie w domu z zamkniętymi oczyma, ponieważ wtedy zmienia się nasza perspektywa. Możemy na przykład, jeśli do tej pory nie pisaliśmy, można zacząć na przykład pisać, bo ludzie przestają pisać. Jeśli na przykład piszemy, to możemy coś napisać wierszem. Oczywiście nie musimy tego pokazywać innym, nie musimy się chwalić światu, chyba że chcemy, że coś takiego robimy, ale to wszystko jest neurobik, czyli gimnastyka mózgu, która może uchronić nasz mózg przed starzeniem i przed tymi procesami, kiedy działamy z automatu, a jeśli będziemy pobudzać nasz mózg, to dłużej będziemy aktywni, dłużej będziemy mieli tą trzeźwość umysłu, czego Wam życzę. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.